Pracujesz w przyczepie kempingowej. Co to był za interes?
Nie. To jest przyczepę kempingową zrobiłem jako salon kosmetyczny, z którym jeżdżę nad Wybrzeże Polskie. No i tam mam dziewczyny, które pracują i w tym roku też lecimy do Sopotu i też stoimy na promenadzie najczęściej albo gdzieś w pobliżu i jakby dziewczyny robią tam sobie, ja zrobiłem z tego salon kosmetyczny, robią pazurki, jakieś henny, jakieś podstawowe rzeczy, które kobiety potrzebują po plaży, albo faceci leżą na plaży, kobiety przychodzą sobie na pazurki. Ja na co dzień zajmuję się rehabilitacją, bo stawiamy ludzi takich jak my, zdrowych i ludzi niepełnosprawnych, którzy jeżdżą na wózkach. To ich staram się podnosić. Mam naprawdę wiele, wiele sukcesów na swoim koncie. Nie wiem, Pan Bóg mnie obdarował takimi rękoma czy siłą nadprzyrodzoną, gdzie potrafię kogoś naprawić i potrafię kogoś od ręki wyprowadzić na prostą. To jest moje życie. Od 7 lat się tym zajmuję. Mimo że się tym nie chwalę na Instagramach, nie promuję tego na maksa, to tak wygląda moje życie. Telewizja jest dla mnie taką odskocznią, którą też traktuję jako takie moje drugie życie. Nie mam parcia na to, że muszę tu być, ale cieszę się, jeżeli zgłasza się do mnie TVN i chcą mnie ciągnąć do programu, żeby ciągle... Ja nie mówię, że ja jestem kontrowersyjny, chociaż w tym programie mogę być trochę taki zapamiętany, fajnie. Takie miałem zadanie. Ale podoba mi się też to, że można było się pośmiać, można było poznać nowe miejsce, nowych ludzi przede wszystkim.